Czy...
Nie, stary, mam dużo F P S-ów na, na, z nagrywaniem, ale mam takie spadki nagłe. Nie wiem czemu.
Sprawdź, czy nie robisz takiego faila, co ja wczoraj.
<laughs> Nie.
<laughs> Współdziel ekran. Dlaczego ja mam takie lagi? Hmm. Ciekawe, kurwa. Mniam.
Umc, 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 umc.
Um, tk, m, c, m, um, tk, m, c, m.
Stary, na serio, nie wiem czemu mi laguje. Wczoraj nagrywałem speed parkoura i mi nie lagowało nic.
Bardzo dziwne. Łapa Gangmine.
Jak się grzeje laptop mi. O!
Foka Minecraft style.
Opa Minecraft style!
Wow, speed parkoury Adam robi.
LOL!
Adam, Captain House.
Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej. Wszyscy mamy pro w głowach, wybuchniemy.
Kur...
D!
Pi, pi, pi.
<laughs>
<laughs> Lepsze jest. Kur. Kra!
Wybuchniemy. Hej, hej. Ej, ja nie chcę takiej mapy, co expa nie ma, no. A idź mi.
Hej, hej, la, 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 hej, hej, la, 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 la. Fajne by było, jakby oni tutaj przeoczyli jakiegoś buga, nie? I tu by przejść jakoś taką bezpieczną drogą.
No.
Wiesz, taka bezpieczna, nie? Ciekawe, na której mapie się najbardziej opłaca expić.
Mm, mi się wydaje, że na easy, na parkurze tam jest jeden taki, co cały czas, no... Nie musisz w ogóle się starać, tam nie ma żadnych płotków, no masz takie platformy i se lecisz, lecisz. Ej, teraz mi się te F P S-y ustabilizowały.
To dobrze.
Adam, lagujesz mi gra.
To ja się tutaj wydurniam, żebyś miał milion widzów.
Stary save.
Tak, Mandzio. A ty mi tu coś gadasz do mnie? E, fuck.
Adam myśli, że Mandzio, a ja nie ma Mandzio.
Jesteś Mandzio.
Nie ma Mandzio, Mandzio jest wredny, ja nie ma wredny tak jak ty.
Jesteś tak wredny. <laughs> Ta, jasne.
W szkołach porównania. Y proszę pani, a on jest taki wredny jak Mandzio.
<laughs>
Kto to jest Mandzio? Taki youtuber! Pokażesz pani?
Taki, taki gościu na YouTube, taki brat Blowa.
Blood blowa.
B L O U.
On blowa trzymie w piwnicy. <laughs> Mandzio Szymon. <laughs> Ty zaś rozwalasz klawiaturę tak jak leopard.
Ja wcale nie wyciepuję laptopa przez okno.
To jest leopard. To jest leopard Marcin Style. Łop, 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 łop.
Ja wcale nie wyciepuję laptopa przez okno, Adam.
Co?
Stary!
Przecież to fajna zabawa! No nie, nie zasejwowało mi się! Zasejwowało mi się, ale... O fuck, ty jesteś dalej.
Daleko.
Dalej zasejwowałeś ode mnie.
Co?
A ja spadłem. Kurde, myślałem, że to mam zasejwowane i tak już pewnie... O, fajnie, fajnie, pospadłem.
Ja też tu. Lol.
A tu ten, a tu ten, nie zasejwowało mi się na tym, na takiej tej...
Ja, bo tak wczoraj my grali na wodzie. Na wodzie.
Na Włodarze.
Chyba po... Kurde! Połykam pierwszą ślinę, robię najgłupszą minę, chyba tu zaraz ginę.
A! Muszę zrobić milion save'ów. Ej, popatrz na mnie. Popatrz na mnie.
Co?
Popatrz. Popatrz na mnie, cofnij. Popatrz.
Kaś ty jest?
Tutaj.
Ja uczę śpiewać się od nowa.
Popatrz!
Nie ma.
Ja z tamtego schodziłem i tutaj.
<laughs>
Ej, cholera, stamtąd nie musiałem w ogóle po tym, po tym drewnie nie szłem, stary.
Nie?
No nie, w ogóle. <laughs> Adam rozpala mapę. Adam, ty to nie rozpalaj mapy.
E, ej, Adam, a ja będę musiał wszędzie te pip dawać.
Ja. No wiem. Zrób kra.
Stary, ja to do jutra będę robił.
<laughs> A ja przeklinam czy nie?
E, no.
Aha. Ale kur... nie jest przekleństwo.
To jest słowo nie...
To jest rzucać kurwami w tym słowniku.
Co?
W słowniku to znaczy kur... znaczy rzucać kurwami.
Serio?
Kurwa. No nie, nie zasejwowałem.
O, dzięki, nie muszę już cenzurować.
No. Moim zdaniem, nie wiem jak twoim.
Co?
Nie wiem jak twoim.
<laughs>
Rozwaliłem sobie klawiaturę.
Ej, w dobrą stronę ale...
Muszę zbierać klawisze.
Stary, ja nie wiem już w którą stronę lecieć, nie? Ej, ale nie no, może to dom na YouTube obejrzę, jak te lagi będzie na nagraniu widać.
Jo.
Może być tak, że nie będzie w ogóle lagów na nagraniu.
Mm.
Parę razy tak miałem, że lagi miałem.
Parkury to fajna sprawa, bo odstresowują parkury.
Co? Co?
Parkury odstresowują.
Ja! Mhm, mhm. Ej, no, że potem po laptopa lecisz na, na, na dwór.
<laughs> Ale nie każdy się bawi w Marcin Style. Opa, Marcin Style. A proszę pani, a ja mam takiego kolegi, co za bardzo nie panuje nad nerwami i... A jaki on zazywa sport? No nie, no, no lata sobie po tego, po laptopa. A... <laughs> Gdzie lata? Na dwór. Bo on go przez okno wyrzuca. Nie wie pani, jak to jest, jak się w Minecrafta gra. <laughs> I w ogóle tam są takie emocje. No nie, nie, nie zabiję. Marcin, idziesz na inną mapkę?
Zgaduję, że sobie wejść w wodzie.
Bo zaraz... Bo zaraz... <laughs> Dokładnie.
<laughs> A bo na, w wodzie na serio sejwałeś?
No.
<laughs>
Przecież nie widzisz, że tu już jestem na początku.
O Boże.
<laughs> Śmiej się, śmiej.
Diamond, diamond, get me some diamond.
A jak ty coś śpiewasz, to nie są prawa autorskie. Czy są? Nie.
Diamond, e, bo to jest piosenka.
Ale popatrz. Nie, nie ma praw autorskich chyba, nie?
Mm.
Jak ktoś śpiewa. Jakąś piosenkę, kto...
Jak ktoś nuci piosenka, to nie, nie, nie.
Ale wiesz, jakby tak zaśpiewał od kogoś piosenkę.
E, to nie, to nie są prawa autorskie jeszcze raczej. Bo...
Uuu, no nie!
<laughs> Jeszcze są.
Zawsze mi ja tu spadam. Zawsze tutaj, stary, no patrz, z tego drewnianego spadam tu.
Czekaj, ja spróbuję.
Szczytuję to.
<laughs> Nie da się.
Ej, ciekawe... Ej, rozwal mi tego kloca.
Co se kloca rozwal.
O, przeszłem, patrz. Zaraz będziesz mnie przechodził.
Diamond, diamond, lagi.
Nie masz lagów.
Jak to nie mam lagów? Bez nagrywania może mam la nie mam lagów.
Dasz mi tutaj drabinkę, spoko?
Eee, nie.
No do nie być Żyd.
No! Pff. Żal mi tych save'ów. Stary, ja będę kończył, bo... Znaczy nagrywanie będę kończył. Bo mi się taki filmik mi, e, czterominutowy piętnaście minut renderuje.
Aha.
A to będzie mia miało jakaś dziesięć.
Podaj mi łapkę! Jakby... Ej, Marcin, popatrz na mnie.
No.
Popatrz, tu jestem. Jak tutaj będziesz, nie, to podaj mi łapkę, to wejdę.
<laughs> Dobra. Puszczamy tu muzyka. Ona, nie, kurde, prawa, prawa autorskie.
Nie.
Puściłem, jak ona tańczy dla mnie.
E. Nie. Kawałek piosenki to nie jest piosenka.
<laughs>
Seksualna, niebezpieczna, la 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 la.
Co ty?
Co?
To nie już.
Prawa autorskie są trochę dziwne.
Mm.
Kiedyś tego nie było.
No i było lepiej. Adam Zarbyda. Czekaj, szukam piosenki jakiej fajnej.
A miało już być w ogóle tak, nie, że omega, nie, jak ktoś tylko puści trochę piosenki, to już wszyscy zgłaszać na policję, kurwa, wbijają mu na chatę i z C K M-ami <laughs> rozpierdalam mu chatę. Ej, koleś ledwo co żywy. Tu mamy nakaz, yy, bo prawa autorskie i ten.
To!
I zabiliśmy cię. <laughs> Dlatego zabiliście mnie.
Ej! Adam, Adam!
Co?
Język nad tobą. <laughs>
Maniak.
Adam.
Mnie już tam nie ma.
Stary, ja, ja tu spałem na przez ciebie, nie? No fuck!
No bam!
No opa Gangnam Style! No f...
Ej, te ba... Wiesz co bym zrobił z tym? No bam! To bym zrobił ten. No.
Ja cię co ja zrobił?
W takim spowolnionym tempie bym to dał.
Cicho! Patrz, ja save'nął.
No bam!
No! One way ticket to hell. I'm going hell, going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away.
Down. Patrz jaki piękny wschód słońca.
Stary, pójdź na inny jakiś.
Patrz jaki piękny... Podziwiajmy ten wschód słońca.
Kurde. Ej, jedenaście minut, ja będę kończył za nagrywanie.
Ale nie, musisz patrzeć.
<clears throat>
Ten piękny wschód słońca. Stary, możesz ten, uciąć te moje kra... Zamiast tego kra dawać, to mógłbyś ten uciąć. To byś trochę sekund miał dodatkowy.
Ale... A nie!
To się nie, to się nie opłaca chyba, nie?
Co za dużo roboty zaś. Kurde, jakie tu mlagi!
Opłaca się to czy nie?
Ale co?
Jakbyś wycinać y, przekleństwo.
Tak wycinać? Nie, bo ja by to robił dużo, długo. Mm, <laughs> przynajmniej z sobą.
Ej, wycinanie! Lepsze, lepiej dać kra, jest szybciej.
Mhm.
No.
A nie no, weźmiemy może dom ten, taki... Obejrzę jeszcze. Dobra, to... Cześć, trzymajcie się.
No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Nara. No. Jak będzie.
Na pewno będzie.
No pewno.
Na pewno. No może jak Marcin wywali kopa przez okno.